Stowarzyszenie Inicjatyw Niezależnych Progres, organizator dziewiętnastego Festiwalu Rocka Progresywnego imienia Tomasza Beksińskiego w Toruniu, pragnie serdecznie podziękować wszystkim naszym patronom, darczyńcom i partnerom. Patronat honorowy nad festiwalem objęli marszałek województwa kujawsko-pomorskiego pan Piotr Całbecki oraz prezydent miasta Torunia pan Paweł Gulewski. Zadanie jest współfinansowane ze środków miasta Torunia oraz województwa kujawsko-pomorskiego. Darczyńcy i partnerzy. Firma J Systems z Warszawy, organizacja szkoleń I T dla administratorów i programistów. Firma I N S Service, multiagencja ubezpieczeniowa, dla której nie ma rzeczy niemożliwych. Przedsiębiorstwo turystyczno-gastronomiczne Twierdza Toruń Fort czwarty, Nadleśnictwo Gniewkowo, sklep internetowy z muzyką Oldies but Goldies, Pod Brzozami apartamenty Ustronie Morskie, wynajem apartamentów nad morzem w przystępnych cenach. Firma Maro Złom z Gniewkowa, rzetelny partner w branży złomu, opału i autokasacji. Toruńska Giełda Winylowa. Firma Jawor, Sławomir Jaworski z Gniewkowa. Transport specjalistyczny, usługi wodno-kanalizacyjne i centralnego ogrzewania. Studio nagrań dźwiękowych i wydawnictwo muzyczne Lynx Music z Krakowa. Muzeum Etnograficzne w Toruniu. Kujawsko-Pomorska Organizacja Turystyczna. Kombinat Kultury w Toruniu. Muzeum Historyczne w Sanoku. Patronat Medialny. Telewizja Polska z oddziałem w Bydgoszczy. T V P Info. T V Toruń. Polskie Radio Pomorza i Kujaw. Radio Gra z Torunia. Radio S K dwa. Radio Poznań. Radio Sfera. Radio Bemowo. ProRadio. Toruński Informator Kulturalno-Artystyczny IKAR. Magazyn Kultura w Zasięgu. Art Rock kropka p l. Mały leksykon wielkich zespołów. Rock Area. Strefa Music Art. Pragniemy także podziękować wszystkim naszym pozostałym darczyńcom, przyjaciołom i ludziom dobrej woli. Bez Was nie byłoby tej imprezy. Wszystkim dziękujemy z całego serca.